Najlepszy rok na świecie.
Za piętnaście minut będzie godzina gdzie tam? Za trzynaście już minut będzie godzina pierwsza, to było A C D C, a my gramy.
Antyradio gra z orkiestrą.
No pewnie, że gra. A teraz uwaga, drogi Franku mój, ulubiony pan, pa, pa, panie od W F-u, e, przenosimy się, wiesz gdzie? Do Dąbrowy Górniczej.
Wspaniała miejscowość, nigdy nie byłem.
Tak jest, tam się, Tam się też oczywiście dzieje Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Na termometrach jest minus jeden, czyli krótko mówiąc bardzo gorąco się tam dzieje. Tam jest nasz reporter Marcin, Marcin Wielgus i on jest, wiesz gdzie? Na plaży. I to wcale ja sobie tu nie żartuję. On jest na plaży przy jedynym w Polsce krzywym molo nad jeziorem Pogoria trzy. Halo Dąbrowa. Halo.
Siema, no właśnie, wydawałoby się, że plaża w zimie to nie najlepsze rozwiązanie, no ale nie dzisiaj, to za sprawą morsów, którzy za moment wskoczą z plaży do lodowatej Pogorii, no i coś czuję, że lód stopnieje. Ze mną Przemek Solich, Pogoria Morsuje. Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam ciebie i słuchaczy.
Skąd pomysł na tego typu wspieranie Jurka?
To był pełen spontan. Zgłosiła się do nas grupa radnych, która miała jakiś pomysł, my byliśmy morsami, powiedzieliśmy, okej, robimy to i dwa lata temu zrobiliśmy Pogoria Morsuje dla WOŚP. Po raz pierwszy w zeszłym roku robiliśmy ją, to, tą akcję ponownie i w tym roku robimy ją po raz trzeci, no i świetnie, że to jest dwudziesta piąta, e, dwudziesty piąty finał, więc też e, mamy takiego powera, żeby to ćwierćwiecze jakoś jeszcze lepiej upamiętnić. Dlatego robimy w lodzie serce na przykład. Nie, robimy to morsowanie, jako że to jest karnawał przy okazji, no to dlaczego by się nie poprzebierać karnawałowo, prawda?
Cóż to za strój, bo tego w radiu nie widać.
Wieczna studentka.
Skąd pomysł?
No tak, z, to chwila taka.
Impuls?
Tak, impuls, dokładnie.
Skąd pomysł na tego typu strój, panie Elvisie?
Koleżanka podpowiedziała. Tak samo wyszło. Byłem przygotowany, że dzisiaj nie przebieram, ale koleżanka miała strój. Pasował, więc założyłem. Wiecznie żywy, Elvis wiecznie żywy.
Będzie fantastyczny żurek, e, będą strażacy, którzy dla tych, którym będzie trochę za sucho, pokryją nas wodą. Będzie kamera termowizyjna, więc będziemy mogli się zobaczyć, jak wyglądamy przed i po wyjściu z takiej lodowatej wody.
No to wskakujemy. Z uśmiechem na twarzach i z tym właśnie hasłem wskoczyli. Mi na samą myśl jest zimno, mimo tego, że dzisiejszy dzień jest bardzo gorący. A to nie pierwszy raz, kiedy weszli dzisiaj właśnie do wody. No to tyle z Dąbrowy Górniczej. Cześć, siema.
No cześć, siema, to był Marcin Wielgus, bardzo pięknie dziękuję. To co, Frank, pyknąłbyś do zimnej wody? Żeby zagrać z Wielką Orkiestrą?
Przyznam szczerze, że podziwiam, podziwiam morsów. Sam kiedy piję zimną herbatę, to już drżę.
<laughs> Ale wiesz, to wszystko w szczytnym celu absolutnie. Kochani, teraz The Always to uh, The Put a Body in a Bayou. Ładny tytuł, prawda? Ładny.
Wspaniale, ty chyba angielski wykładasz.
Znaczy, wiesz co? <laughs> Przestań się ze mnie nabijać, ja ciebie bardzo proszę.
Najlepszy rok na świecie.